Należy do waszych zadań?
Znaczy,
Jak to w ogóle wygląda, bo pewnie was tam zrobili wam zbiórkę, skierowali was na jakiś tam się.
no tak. Znaczy dzisiaj no to roznosimy wodę tylko i tylko tym się zajmujemy właściwie, to mamy swój sektor. A jeśli chodzi o poprzednie dni, no to właśnie przy tych świeczkach staliśmy, braliśmy, zbieraliśmy od ludzi te znicza i kładliśmy albo sprzątaliśmy tam te znicza. No też wodę roznosiliśmy i ewentualnie tam ludzi w kolejce jakoś ustawialiśmy.
Dziś musieliście bardzo wcześnie wyjechać chyba z Radomia, tak, żeby tutaj dotrzeć.
Znaczy, to dziewczyny, my tutaj studiujemy, więc ten... No ale też trzeba było rano wstać, więc... No, mieliśmy tu zbiórkę o 7 rano, więc trzeba było wcześniej wstać trochę.
Dlaczego to robicie?
No taki, no właśnie, służba, no i obowiązek mi się wydaje, że to jest jednak no, taki dosyć ważny moment dla Polski i no i trzeba po prostu pomagać. No. Jak nie harcerze, to kto?